Ej, siema widzowie, dzisiaj gramy w Beat Bounce, dzisiaj gramy w Frame Perfect. Na telefonie Frame Perfect to jest najlepsza rzecz. Ej, dobra, włączę sobie kamerkę. Halo, czy mnie widać? Jestem tutaj. Siema! Dobra, więc teraz przechodzimy, wpisujemy sobie Frame Perfect. I zobaczmy, co to jest, no bo jak ja widzę, patrzeć na was. No ja widzę. Okej, ale wpisuję. Co, jak ja tu wpisałem? Frame Perfect gówno, a? A co? Hard Frame Perfect. Ej, poczekaj, co? Co jest? Co? Dobra. Kurde, to jest mega trudne. Aha, to nie znaczy przytrzymać. I to się... Aj, tutaj jest jeszcze. O kurde! Co jest? O co chodzi? Nie! Dobra, nie lubię tego levela. To no to nawet ja jest Frame Perfect, już sobie kamerę. O, teraz wam lepiej. Teraz nie będę wam tak zasłaniał. Jak ja teraz widzę was? Okej. Brainrot Frame Perfect. Co to jest? Co to za... No. Włączyłem sobie 15 FPS, to jest lepiej. Co jest? No czekajcie, wyjdę z tego i co nie? I tam jeszcze było takie jedno. U. Nie, nie, taki główny to ja nie przechodzę. Niemożliwy. Hard Frame Perfect U. Aha, to trzeba na jednym chyba palcu. No to poczekajcie, udalę się. Udalę się. Tak!
Aha, takie gówno. A. Ej, czekaj, wejdę sobie na practice, wejdę sobie na practice'a. I dobra. Ustawiamy checkpoint. No ja trudno. Jak na 15 FPS to dobrze idzie. Ja sobie włączam 15 FPS, no bo wtedy lepiej mi się gra. Znaczy lepiej, oczywiście, znaczy nie w takim sensie, że lepiej się gra w Frame Perfect wtedy. Pokazywali takie wideo, że lepiej się gra. Kurde, to jest mega trudne. Wychodzę z tego levela, jak nic wychodzę. Tego levela. Kurde, nie wiem. 60 FPS, frame perfect. O kurde, no to jest niemożliwe. Przecież chyba. Ale ten frame perfect. No to jest za łatwe. Dobra. A Eternal Frame Perfect. O, właśnie o to chodziło. A to nie jest Frame Perfect. Ale tylko trzeba zrobić tego Frame Perfecta. Frame Perfect jest mega trudne. Tylko jedna klatka, to jest jedna klatka, sorry. Okej, kurde, prawie telefon mi się zepsuł. Buu! Ale nie pytam się, bo to jest takie za łatwe. Okej. Więc dalej. Widzę cię, widzę, jeszcze nie zostawiłeś suba, zostaw go teraz. Tymczasem ja. Gówno.
To nie jest Frame Perfect, to jest gówno. Ja widzę Straight Fire. Frame Perfect spam. Jak to? Ej, poczekaj, co? Coś mi napisał na czacie. Co? Bol? Co to jest bol? Bol. Ballerina cappuccino wave. Top, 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 top.
Ballerina cappuccina.
No! My hotspot! Bloodbath. Bloodbath. Ja będę to klikał, żeby nie zasłaniać kamery, to będę klikał jednym palcem. Ja się zebranię. Nie wiem, co to jest. To jakaś patologia. To jest jakaś patologia. O, tak jest lepiej. To jest mega trudne. Poczekaj. Okej.
O, wychodzę z tego gówna najgorszego na świecie. Nikt tego nigdy nie lubił. Najgorsze gówno na świecie, po prostu najgorsze. Za kontekst nagrywam. Halo, no mówię. Ja muszę nagrać coś innego, bo jakąś inną grę, ale nie jest żadne. Dobra, nie wiem. No co? Dobra, Boże. To samo, skopiowane. Nigerstwo. Dobra, mam kończyć już nagranie chyba. Zaraz kończę. No bo to. Wtedy jeszcze nie było chyba bola nawet. Bloodbath. Co to? Jaki upośledzony Bloodbath Ball. Uuu, że ja się rozbio... Nie przestanę robić, bo inaczej. Da! Aha, nie, nie ma żadnego bola. Ball gameplay, okej. Frame perfect, okej, frame perfect. Toxic core. Sorry. Nie takie gówno, nie będę miał takiego gówna. Okej. A to gówno. Dobra, chyba kończę to nagranie. Pa!